Chcą obniżyć koszty życia, a przede wszystkim nie chcą być samotne. Cztery seniorki z Rybnika na Śląsku zamieszkały razem w ramach nowatorskiego samorządowego programu. Do tej pory mieszkały oddzielnie, były skazane na życie w pojedynkę. Nawet nie miały ochoty wychodzić z domu. I to się zmieniło. Jarosław Kostkowski.
Pani Halina jest tu najkrócej, zaledwie miesiąc. W domu, który zostawiła wnukom, za towarzysza miała pustkę.
Ile aż się tu łez wylało do poduszeczki.
I ona została cały czas sama i jest samotnikiem. Ciężko się dostosować w ogóle, nie? Także ona jak to raczkuje.
Pani Maria i Felicja postarały się, żeby osiemdziesięciodwulatka odnalazła się w nowym miejscu.
Do łazienki. O Jezu, pośpiesz się! Najgorzej jak się budzimy rano, nie?
Samotność. I to chyba był taki główny powód, dla którego one się tutaj znalazły. One mówią o sobie, że są siostrami, że są rodziną.
Poza tym nic dodać, nic ująć.
Na eksperyment nowatorski w skali kraju odważyły się władze Rybnika.
Starych drzew się nie przesadza. A po drugie, żeby zamieszkać właściwie z kimś obcym.
Duża Felcia, ta najstarsza, to zrobiła taką piżamę party.
Osiemdziesięcioośmiolatka, była nauczycielka, nie wyobraża sobie życia innego niż z grupą przyjaciółek.
Sąsiedzi się mną zainteresowali, że ja sama w chorobie, no to mi pomagali. Ja lubię towarzystwo, ja lubię e, pożartować też, nie? Bo tyle nam zostało jeszcze.
Miasto udostępnia mieszkanie. Lokatorki składają się na czynsz dwieście pięćdziesiąt złotych na miesiąc.
One zupełnie się zmieniły. Ja mam porównanie, jak one zaczęły tutaj funkcjonować, jak one mieszkały. One się nawet fizycznie zmieniły. Dbają o siebie, dbają o swój wygląd, dbają o siebie nawzajem.
Wiecie, jak niefajnie jest siedzieć samemu w pokoju. <laughs> I tutaj się tak, powiedzmy szczerze, odnalazłam, że jeszcze mogę tak trochę pożyć inaczej.
W Polsce co trzecia osoba powyżej siedemdziesiątego piątego roku życia mieszka sama.
Nam się wydaje, że mamy ważniejsze sprawy, tylko w momencie, kiedy odchodzi stara matka, stary ojciec, wujek, to wtedy dopiero zaczynamy się zastanawiać, jak mało z tymi ludźmi przebywaliśmy.
W Rybniku podobną szansę dostać ma więcej seniorów.
Planujemy kolejne dwa mieszkania. Jedno miało być przeznaczone dla mężczyzn, a drugie dla kobiet.
Chcieć iść na wspólne takie mieszkanko jest to o wiele wspanialsze niż na przykład dom starców.
Jarosław Kostkowski. Fakty.